Well, that's quite a bikini, Donna.
Niezłe bikini.
Doesn't leave much for the imagination.
Nie daje pola wyobraźni.
That's the idea.
I o to chodzi.
<laughs> You could start with the shoulders.
Zacznij od ramion.
You want me to rub lotion on you?
Mam cię natrzeć balsamem?
You know, the hard to reach spots.
Tam, gdzie nie mogę dosięgnąć.
It's sunlight.
To balsam z filtrem.
Really, I burn easily.
Nie chcę się spiec.
It's night.
Jest wieczór.
<laughs> Well, here in LA, but, you know, Fiji, it's midday and the sun's out full force.
W Los Angeles. Na Fidżi jest samo południe.
What about Eric?
A Eryk? Co z nim?
What about him?
Oh, I don't think he would appreciate I asked another man to rub lotion all over.
Nie spodobałoby mu się to, co w tej chwili robisz. Jest w pracy.
He's at work. No need to worry.
You two have a little spat?
Posprzeczaliście się?
Yep.
Tak.
Yeah.
Well, I'm sure you and your honey bear will kiss and make up.
Ty i misiaczek na pewno się pogodzicie.
You always do, right?
You know what I need right
Wiesz, czego mi teraz trzeba?
A hose?
Zimnego prysznica?
now?
Czegoś słodkiego
Something sinful and sweet.
i grzesznego.
Help me out.
Pomożesz mi?
Is this what you had in mind?
O to chodziło?
A donut?
Ciastko?
Yeah. Katie loves it.
Kupiłem trochę dla Katie.
I thought I'd bring some by. I'm gonna go change.
Przebiorę się.
Oh, you're funny. Funny dollar bill.
Zabawny jesteś.
<laughs> Oh, did you see I mean, he's totally flirting with me.
Widziałaś? Flirtował ze mną.
Please, I saw you.
Ty z nim flirtowałaś.
You were flirting with him.
Look, I still don't trust him, and neither should you.
Wciąż mu nie ufam. Ty też nie powinnaś.
Look, I'm going to prove this to you that you are way too good for that guy.
Udowodnię, że on nie jest ciebie wart.
Still here.
Jeszcze tu jesteś?
Let me help you with that. I don't want you to pull a hamstring.
Pomogę ci, jeszcze sobie naciągniesz ścięgno.
<laughs> Oh, thank you.
Dziękuję.
So you always wear high heels with your bikini, or is this a special occasion?
Zawsze wkładasz szpilki do bikini?
Eli.
Podobam ci się?
<laughs> Wow.
Ktoś tu sporo trenuje.
Sal?
Well, pays to stay in shape, right?
Warto dbać o formę.
Remember when you called me a little
Pamiętam, jak kiedyś nazwałeś mnie swoją barakudą.
barracuda? I just, God, I love that roll off your tongue.
Lubiłam to słowo w twoich ustach.
Could you say that?
Możesz znów je wypowiedzieć?
Yeah, actually, glad you brought that up.
Dobrze, że mi o tym przypomniałaś.
I had no right to call you my little anything.
Nie miałem prawa tak cię nazywać.
My behavior was inappropriate.
To było niegrzeczne.
You're a married woman.
Jesteś mężatką.
In fact, my behavior in other aspects of my life
Moje zachowanie w innych aspektach życia też było niewłaściwe.
has been inappropriate. I'm not saying that I'm a totally changed man.
Nie twierdzę, że jestem zupełnie innym człowiekiem,
I'm not. But because of your sister, I'm trying to be better.
ale z powodu twojej siostry staram się być lepszy.
You can be anything you want to be, Bill Spencer, and anyone.
Bądź sobie jaki chcesz, Bill.
Lose something?
To twoje?
And I hope Donna test.
Mam nadzieję, że ten test cię nie obraził.
No, I wasn't offended.
Nie obraził mnie.
Donna was just being protective and painfully obvious.
Donna cię chroni. Od razu ją przejrzałem.
Listen, the way that I treated you, I can't blame you for thinking that I'm all sister.
Nie traktowałem cię jak należy. Dlatego myślisz, że nie jestem wart twojej siostry.
But I am highly motivated to prove otherwise.
Zrobię wszystko, żebyś zmieniła zdanie.